Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o pierwszym tomie, to jest chyba trylogii Anny Kańtoch, Diabeł na wieży. To jest seria opowiadań fantastycznych, których bohaterem jest Domenik Jordan. To jest taki uczony zajmujący się magią, ale nie od strony praktycznej, tylko od strony naukowej. On studiuje magię i sam jakieś tam magiczne praktyki potrafi wykonać, ale nie jest magiem, nie jest czarodziejem, jest właśnie uczonym, jest po prostu uczonym, jest też doktorem, ale jak przypuszczam, nie doktorem medycyny, tylko no, doktorem z tytułem naukowym. Jakkolwiek jakieś tam, mm, witamy ogon kota, jakieś tam medyczne praktyki też potrafi dokonać. Akcja tych opowiadań dzieje się w osiemnastym wieku we Francji, tak przynajmniej przypuszczam. Nie jestem, znaczy nazwiska wyglądają mi na francuskie, ale nie jestem też na tyle doedukowana z historii i wiedzy o Francji, bo tutaj pojawiają się takie tytuły też jak Don i Dona. To mi się bardziej, wiecie, jak oglądałam jako dziecko, nie wiem, <clears throat> jeśli jest tu więcej milenialsów i, i osób starszych niż pokolenie milenialsów, to pewnie pamiętacie, że w tych czasach, kiedy ludzie jeszcze oglądali telewizję, bo nie było streamingów, to w sobotę na jedynce był taki cykl Walt Disney przedstawia i tam zawsze była najpierw jakaś animowana kreskówka, a potem był disneyowski film. No i w tym serii, w tej serii disneyowskich filmów bardzo, bardzo długo puszczali Zorro. No i tam właśnie Zorrem był Don Diego, tak? Stąd wiem właśnie, że najprawdopodobniej w Nowym, a może to była Kalifornia? Chciałam powiedzieć Nowy Meksyk, ale, ale teraz sama zwątpiłam. No w każdym razie gdzieś tam w tamtych rejonach, a może to w ogóle był Meksyk, może to po prostu był Meksyk, może to nie były Stany Zjednoczone, tylko właśnie, właśnie w Meksyku. Ten Zorro, i tak najprawdopodobniej tak było. Ten Zorro tam sobie działał, no i właśnie nazywano go Don Diego. W związku z tym te tytuły Don i Dona tutaj do tej Francji mi nie pasują, stąd cała ta wielka dygresja. Matko, zamieniam się w swoją mamę. Chcę coś powiedzieć. <clears throat> A przy okazji przytaczam historię rodziny do trzech pokoleń albo czterech do tyłu. No, w każdym razie no te tytuły Don i Dona mi tutaj do tej Francji nie pasują, ale może jest wśród Was ktoś bardziej wyedukowany niż ja i potrafiłby by to wyjaśnić. I właśnie tutaj w tym osiemnastym wieku, pod koniec właściwie osiemnastego wieku te opowiadania tutaj się rozgrywają. No i teraz tak, tak jak Wam powiedziałam, bohaterem wszystkich opowiadań jest właśnie Dominik Jordan, taki uczony zajmujący się nie praktyczną, a właśnie naukową stroną magii. I on, czytałam recenzje, w których jest porównywany do Sherlocka Holmesa i poniekąd bym się z tym, słuchajcie, zgodziła, bo rzeczywiście wszystkie te opowiadania mają pierwiastek kryminalny. Jeżeli czytaliście cykl o Kate Daniels Ilony Andrews, albo jeżeli czytaliście Jima Butchera, albo jeżeli czytaliście serię o Mercedes Thompson, to ten pierwiastek kryminalny we wszystkich tych wymienionych, akurat tamto to było urban fantasy, się pojawia. I tutaj ten pierwiastek kryminalny też mamy. Butcher i Andrews i cykle o Mercy i Thompson to są takie cykle bardziej lżejsze, bym powiedziała, a, a to jest cykl ciężki. Dlatego też mi z tym Sherlockiem nie licował, bo Sherlock oczywiście jak najbardziej był na poważnie, ale też nie miał takiego, takiego ciężkiego tonu, a te opowiadania są takie bardzo mroczne, no nie chcę powiedzieć, że idą w stronę horroru, czy, czy, czy są takie przytłaczające, ale są mroczne, są dosyć ciężkie, są surowe. Chcę tutaj powiedzieć, że wyczuwa się w tych opowiadaniach, że nie ma w nich ani jednego błędnego słowa, czy, czy słowa za dużo. Wszystko jest, słuchajcie, takie, ma ostre kąty, jest surowe, jest wycyzelowane. No nie wiem, jak Wam inaczej o klimacie tych opowiadań opowiedzieć. Sherlock był taki bardziej... No Sherlock Holmes jako postać nie był ludzki, bo był właśnie taki, dzisiaj byśmy powiedzieli, że na pewno był w spektrum autyzmu, ale, ale było w tych, opowiadaniach o Sherlocku widzicie, że brakuje mi słów, bo, bo nie bardzo umiem wytłumaczyć to, to co czytając te opowiadania się czuję. Było w tych klimatach, o, w tych opowiadaniach o Sherlocku jakiś taki, ten klimat był lżejszy, a tu jest wszystko takie <clears throat> chirurgiczne, takie ostre, takie wycyzelowane, takie dosyć właśnie mroczne. Sherlock Holmes, mimo że tam była zagadka, mimo że tam była tajemnica, mimo że tam był ten arcywróg jego Moriarty, nie był właśnie taki mroczny, był, był raczej takim, no nie miał takiego mrocznego klimatu, jaki mają te opowiadania o Domeniku Jordanie. Te zagadki, tutaj tych opowiadań jest sześć czy siedem, to generalnie wszystkie są bardzo dobrze skonstruowane. W żadnym się nie domyśliłam tak do końca, aż do momentu, jak zostało mi to wyjaśnione, kto, co, jak i dlaczego, więc są bardzo zajmujące, ale właśnie są, jeżeli chodzi o klimat, bardzo ciężkie. No i też są pod tym względem takie bardzo surowe, że o Sherlocku Holmesie też dowiadujemy, jako o postaci, jako o osobie też dowiadujemy się niewiele. Przez szereg tych książek dowiadujemy się, że miał brata o imieniu Mycroft, chyba Mycroft. Dowiadujemy się, że był koki-, kokainistą, że uwielbiał grać na skrzypcach. A o Domeniku Jordanie, poza tym, że się dowiadujemy, że ma służącego, że gdzieś tam ma jakieś związki z uczelnią, no i że zna się trochę na medycynie, to kot poszedł jeść. Ciekawe, czy go słychać, mam nadzieję, że nie. Jeżeli tak, to przepraszam. A w ogóle, jeżeli słychać jakieś trzaski w mikrofonie, kiedy się poruszam, to również przepraszam. Chyba się psił, w związku z tym zamówiłam nowy, ale jeszcze nie przyszedł, także tych kilka jeszcze najbliższych filmów, które oglądacie, może jeden, może dwa, no pod względem dźwięku tutaj mogą być jakieś trzaski albo szumy, bo mikrofon chyba dogorywa, ale niebawem będzie lepiej, więc wybaczcie. Zatem to akurat mi przeszkadzało. Chciałabym, żeby w tych opowiadaniach pojawiało się więcej informacji o Domeniku Jordanie. Chciałabym żeby on był taki bardziej ludzki, żeby był bliższy czytelnikowi, a tymczasem nawet na kartach, przede wszystkim na kartach powieści jest to osoba, która wobec wszystkich trzyma dystans i jest taki nawet można powiedzieć niesympatyczny, ale jest też ten dystans nie tylko między Jordanem a pozostałymi postaciami w opowiadaniach, ale też między Jordanem a, a czytelnikiem. To, to, to mi przeszkadzało. I e, trochę miałam wrażenie, że ten bohater Anny Kańtoch to jest mimo wszystko taki e, Gary Sue, że on niby nie ma tak do końca tych umiejętności magicznych, ale no wiecie, ma ten swój e, niezwykły intelekt i, i nie czułam, że on jest w jakiś sposób zagrożony. On jest taką postacią, która cokolwiek się stanie, to ze wszystkiego wyjdzie cało, wiecie, nie tak jak Ned Stark, że wszyscy oglądając albo czytając Grę o Tron byliśmy zaskoczeni, że jak to się mogło stać, tak? Jasne, że wiem, że Anna Kańtoch nie może wykosić głównej postaci swoich opowiadań, ale, ale on jest we wszystkim za dobry, tak? To jest człowiek, który czego się nie podejmie, to, to zrobi to świetnie. Nie wiem, to taki przykład z kapelusza, bo tutaj tego nie ma, ale powiedzmy kazalibyście mu zagrać na fortepianie, to on wam powie, że nigdy nie grał, tak, a potem siądzie i ad hoc zagra super, po prostu wybitnie jaką, jakiś tam nokturn Chopina. To, to jest ten klimat, ten deseń i to akurat mi się nie podobało, bo tam jest taka scena, że on ma walczyć, walczyć na szpady z jakimś tam świetnej klasy szermierzem. I niby ma zginąć, no wiadomo, że nie zginie, no bo, bo musimy mieć głównego bohatera tych opowiadań, ale dzieją się rzeczy, które na przestrzeni tych opowiadań, które właśnie robią z niego takiego Gary'ego Sue, tak? Jak potrzeba, to się okazuje, że <clears throat> Jordan ma te potrzebne umiejętności. Tak czy siak jest to zbiór świetnych opowiadań, o których mam wrażenie mało osób słyszało. Ja z całą pewnością kupię sobie następne dwa tomy i będę kontynuować, bo bardzo mi się, o ile samego Jordana raczej nie polubiłam, to klimat tych opowiadań bardzo mi się podoba. I podoba mi się to właśnie, że one są takie nieoczywiste, że ja tutaj czytam i nie jestem w stanie przewidzieć, co się stanie, nie jestem w stanie odkryć, co też się wydarzy. Także jeżeli lubicie takie mroczne, nieoczywiste, surowe, twarde historie, jak klimat Kornwalii, powiedzieliby niektórzy, to serdecznie, serdecznie naprawdę z całego serca Polecam Wam Diabła na wieży Anny Kańtoch. Jak wszystko Anny Kańtoch, generalnie czego się spod pióra Anny Kańtoch nie chwyciłam, to było przynajmniej dobre, jeżeli nie bardzo dobre. Nie wspomniałam, jest to jedna z moich książek w ramach wyzwania słoiczkowego, także co prawda jest, kiedy to nagrywam, jest jeszcze kwiecień, jest końcówka kwietnia, ale no, tych książek mam dwanaście. Zatem pierwsza już za mną z dwunasto, dwunastoksiążkowego wyzwania słoiczkowego wyczytywania książek. Żeby nie być gołosłowną, to Wam pokażę. Mam, mam paragon w książce, znalazłam. I nie to, że korzystałam z niego jako z zakładki. Mam taką tradycję, że jeżeli nie kupuję książek przez internet, tylko gdzieś tam właśnie stacjonarnie i mam rachunek, to sobie ten rachunek wkładam do środka do książki i przynajmniej do momentu, aż nie wyblaknie, to wiem, w którym roku, w jakim dniu tę książkę kupiłam. I stąd wiem, że Diabła na wieży Anny Kańtoch kupiłam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli wyczytanie tej książki zajęło mi prawie cztery lata, no bo kupiłam ją w lipcu, więc cztery lata jeszcze nie minęły. To z całą pewnością lepiej niż na przykład z Bezduszną, którą czytałam w zeszłym roku i której wyczytanie zajęło mi dwanaście lat, więc no, posuwam się, posuwam się jakby do przodu. Także pierwsza z dwunastu z wyzwania słoiczkowego zaliczona, a tutaj też lekki spoiler, nie odnośnie do książki, tylko do mojego czytania, więc spokojnie. Za drugą, czyli za kontynuację Osobliwego domu pani Peregrine właśnie się zabrałam. Dobrze, to tyle na temat Anny Kańtoch i Diabła na wieży. Serdecznie Wam polecam tom tych opowiadań, bo jest naprawdę bardzo dobry i więcej osób powinno o nim mówić. A mimo że specyficzny, to zaznaczam po raz kolejny, więc być może nie wszystkim będzie się podobał. A ja tymczasem serdecznie się żegnam, dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Cześć!